Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.
Patrzcie, jaka jesień, ile liści. Mamy zajęcie, łuskam orzechy od, yy, od rodziców z ogrodu. Wczoraj już wyłuskałam, że dno się zapełniło, ale zjadłyśmy. <laughs> Także łuskam dalej. Zobaczcie, jaką mamy piękną złotą jesień w Polsce. My już co prawda za kilka dni wyjeżdżamy, ale zobaczcie, co się dzieje u mojej mamy w ogrodzie. Wszystko już powoli, powoli
Mm, show ya, show me the way you turn me on, the way you turn
szykuje się do snu zimowego. O. A jaką ładną trawę, trawę pampasową mama tutaj ma przy stawiku. Cudeńko, co? Coś podobnego do tego, co ja kupowałam, ale taka duża, taka inna, prawdziwa, przepiękna.
me down. Mm, done it, I done this before you fall. I won't catch you, don't know I'm stalling.
A tam Ola! Ola! Co ty tam robisz? Grzejesz dupkę? Dzisiaj taka pogoda. No teraz akurat zeszło słońce, ale dwadzieścia dwa stopnie. No nie uwierzycie.
Love to have 'em all crying. Mm, calling me sweet day, telling me you need me. But I'm from a city that's ice cold. I give 'em this and the more I go. Uh, cause you a bad man, you should
No i zobaczcie też, mamy na te wszystkie piękne rododendrony i hortensje. I hortensje. No po prostu cudeńka. No i też tutaj już mama trochę poczyściła, znaczy poczyściła trochę, dużo poczyściła. Jezus Maria, przecież dopiero co jadłyście! A wy co? Robiłam po raz pierwszy pire w Thermomixie, także zobaczymy, jak to wyszło. Mama mówi, że bardzo dobre, zaraz ja spróbuję. E, kiszone mojej mamy, tutaj surówka z marchewki, z jabłek, z selera, e, wszystko z ogrodu mojej mamy, z Thermomixa. E, no i do tego karpik podarowany przez teściową i przez teścia. Teściu złowił, także będziemy się zajadać.
man, you should break grass real fast like Carmen. Wanna swim down to the deep end. Wanna know all my secrets.
Ja wczoraj mówiłam, że piękna pogoda, to dzisiaj chyba głowę pourywa. Uuu!
Can you keep it real? Cause honestly, I can tell that you're real fond of me.
Wieje, wieje, nie wieje. Troszeczkę się uspokoiło, ale jedziemy z mamą na cmentarz. A chciałam wam pokazać ciasto, jakie moja mama zrobiła. Ja chyba nic nie nagrywałam, dopiero wczoraj coś nagrywałam i dzisiaj trochę. Na, na kruchym spodzie e, ciasta z Thermomixa zrobiła taką Masę serową z własnego przepisu, znaczy z przepisu mojej cioci. I na to jeszcze kruszonka jest. Wiecie, jakie to jest pyszne. To jest tak przepyszne. Ja lubię sernik, ale nie do końca. A tutaj z tym ciastem to jest rewelacja. Jeśli macie chęci, to nagram wam filmik z tym, jak się to robi. Przepyszne. Mniam, mniam.
Too bad I've been sticking on your mind. I know you like it how I rock it from behind. I know it's stranger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night?
Kurde, kocica mamy właśnie złapała taką maleńką myszkę. O, a tu inny jakiś kocur. Co to za kocurostwo tutaj się dzieje? Ja w ogóle mówię na mamę kocicę kocura. Zawsze. Dzień dobry, dzień dobry. Mąż zajęty, ogląda się za dziewczyną z walizką.
Tak, bo zwariowała z tą walizką, chodzi tam i z powrotem.
Chodzi tam i z powrotem. To, tu tutaj będzie, tu i tam czereśniowe. Wiecie co, mam takiego lekarza, jadę do lekarza. Yy, ale mam takiego lekarza, u której zawsze czekam po dwie godziny. Jest za cztery minuty mój czas, a może się uda? Także lecę.
Aż
Małż zabrał małżowinę na kawę. Zobaczcie, jakie mamy pyszności tutaj.
ma jesteś małżowina.
<laughs> No wiem, że jest to małżowina.
Mm. Ale pachnie szczurawką.
Tak?
No.
Ładnie wygląda.
Świeża, prosto z pola.
Moje tiramisu. Mm.
I know you like it how I rock it from behind. I know it's stranger how you taking all my time. Left, right, can you take it all night? Take it, baby, baby, I ain't scared to take it. Oh, and maybe when I take it, oh, I feel it coming.
Dobra, bardzo dobra. Tylko gorzka, nie? Mocna.
No, także urlop, urlop po urlopie.
No. Ciekawe, czy będę mogła w grudniu przyjechać, naprawdę.
Może lockdownu nie będzie za długo, nie? Ale znowu testy wrócą.
Tak, mówią, że lockdownu nie będzie, testy wrócą z testy, ale wszyscy się buntują w tym i już chcą zrobić lokalne lockdowny. Bo się burzą, bo powiedzieli, że, że nie mogą tak zrobić i widzisz, że u nas już nie można wyjeżdżać do tego.
Na Czechach już zrobili.
Do Maroka zamknęli. Nie wpuszczają Angolii. Tuj, Tuj, EasyJet i coś tam jeszcze wszystkie loty skancelowali.
Widziałem. Widziałem.
I do Niemiec, i z Niemiec też. Z Anglii, z Niemiec. Co to ja mam taką suchą skórę? Dobra, jesteśmy, czekamy na y, jedzenie, na chińszczyznę.
Mm.
A przy okazji Wam pokażę, co sobie kupiłam. Kupiłam sobie zestaw Neonail.
Ale hałaśliwa jesteś.
Ta lampa taka... A, spoko, dam radę z tą lampą. Mm, taki o, zestaw Neonail. Ale to jakiś, tak się zdziwiłam, co to za ręka tam jak dałam. Taki zestaw Neonail. I tutaj, moi drodzy, mam lampę, mam hard base, mam y, hard top, lakier hybrydowy, Thistle, Silver Grey, Silky Nude, Rose Memory i Forever Calm. I później mam nail cleaner i mam aceton i mam waciki bezpyłowe i mam pilnik szary łódka, polerka łódka. No i lampa L E D. Także kupiłam taki, ale się przestraszyłam, że to po terminie, ale nie jest. Także taki kupiłam. Znaczy mąż mi kupił. Nie widać ciebie, mężu.
I kupiłam pastę do zębów Blanx, pasta wybielająca z porostami arktycznymi. Wybiela zęby od pierwszego użycia. Innowacja, nie zawiera nadtlenku. O, i tu jest nawet Blanxomite. Uuu, naciśnij, otwórz i wyjmij. Co robisz? Grzebiesz mi w nosie?
Myję ci zęby.
Myjesz mi zęby? A, dziękuję, sobie sama umyję. Także mamy taką pastę. I dla Radosława, moi drodzy, kupiłam yy, to Padermo Men, węglowy żel do mycia twarzy. Taki. Chciałam co prawda mu kupić nawilżający na zimę, ale nie chcę nawilżającego. Bo nie.
No, no, po co mam z mokrym ryjem jeździć?
Z jakim mokrym ryjem? Boże, jaki ty jesteś straszny. Jak ty tak brzydko mówisz? I yy, kupiłam piankę, bo już mi się moje pianki kończą, dwie w Anglii, także dobrze, że mi się kończą. Ekosorbet z Bielendy. Bielenda, nie wiem, czy wiecie, że została e, już naprawdę uznana za wegańską, także spoko, bo takie różne pogłoski chodziły, także spoko. Ekosorbet, pianka micelarna do oczyszczania twarzy, nawilżająca, kojąca, ekstrakt z maliny, hydrokompleks plus kwas hialuronowy.
Mm.
Zobaczcie, jakie piękne opakowanie. O, nie zobaczycie, ale wygląda przepięknie, także mam nadzieję, że mi się sprawdzi.
Sorbet. Mm.
I wzięłam sobie też z Eveline podkład i wzięłam jego w kolorze Sand Beige. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Teraz może być troszeczkę za jasne, ale myślę, że będzie odpowiedni kolor. I z lakierów jeszcze tylko sobie wzięłam do tego, moi drodzy, bazę pod hybrydę. Taką. Wzięłam sobie taki zielony kolor. Zobaczcie, jaki przepiękny, butelkowa zieleń do paznokci.
To jest niebieski.
I Lush Green. I wzięłam sobie czarny, no bo czarny musi być zwłaszcza teraz na jesień. I coś tu jest za darmo. Co ty tak tam wyciągasz?
Nie, nie.
I coś tu jest za darmo. Nail cleaner do odtłuszczania płytki paznokcia. Tej firmy było bardzo dużo w naturze. I tutaj dla, dla Radka jest Straight Faith. Dezodorant pani ci dała. Czyżbyś potrzebował, myślisz?
Myślę, że jestem straight enough.
Uuu, nawet ładny zapach dezodorantu.
A nie mam żadnego, bo mi się skończył dopiero co.
Tak? U rodziców ci się skończył?
O, ona chyba mnie ten podgląda. To z natury. Naturalnie. Daj, daj, daj mi ten pokaż.
No, no ale co mam ci dać? Także to dostaliśmy w gratisie, bo ty chyba poszedłeś do niej i coś powiedziałeś, tak?
Powiedziałem, że kupię to wszystko, jak mi da gratis.
Tak!
Tak.
To mój mąż, to jest mój mąż. I jeszcze tutaj taką próbkę.
Co to jest?
Um, no to, to i to.
Tylko tyle dała? A, okej.
Krem nawilżający, Equalibra, bardzo znany, a Radek tutaj robi piramidę. Bo chcę, żebym pokazała, tak?
Nic nie robię. Nie.
Ups!
Możesz, in, możesz iść na ryneczek i sprzedawać. Jak ci pizie, to zaraz. O, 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 o.
Pizgnie.
No to jak ci pi-, ale dziewczyna podobna do mojej Sadie z pracy.
Nie.
Bo ty nawet nie wiesz, jak ona wygląda.
Ja nie wiem, jak Sadie wygląda.
Także tak, czekamy na jedzonko i będziemy jechać do domku.
Au.
I to są, moi drodzy, jedyne zakupy, jakie zrobiłam w Polsce. Nic innego nie kupiłam. No dawaj, no co mi pojedynczo dajesz? Nic innego nie kupiłam. No, że jak... No i teraz ty schowaj. Nic innego nie kupiłam i nawet nigdzie do sklepów nie wychodziłam.
Mm, bo mąż zabrał kartę.
Nie, mam kartę.
Powiedział, nie ma wydatków bez podatków. PiS zabierze.
Ale pani starowinka chodzi. Boże, jaka starowinka pani. Z pieskiem.
Mm, to my za pięć lat. Chyba ty. No, pieska musimy sobie kupić tutaj w Polsce chyba, wiesz?
Kupić!
No, adoptować. Tak, tak mi się wydaje. No ja chcę takiego dużego Boryska, nie chcę małego. Bo nas to same stafiki to takie krótkie są, nie?
Nie, u nas jest pełno stafików długonogich, czyli pitbullków.
Hmm. Bym chciałem takiego.
Takiego byś chciałeś?
Tak, jak ktoś ma na oddanie szczeniaczka, to ja z chęcią przygarnę.
O Jezus.
Byle nie ciłała.
Byle nie ciła. Ale nie, to jak chcesz Boryska przecież, a nie innego.
Ja chcę, ja chcę pitbullka, tak. Jak jesteście w Anglii i macie, macie pitbullka i nie chcecie, to jesteście niemądrzy, jak nie chcecie pitbullka.
Najpiękniejsze psy, najmądrzejsze.
To są najbo... Tak.
Właśnie dzisiaj, wiecie co, właśnie tak Radek mi pokazał, że mu we wspomnieniach wyskoczył Borysek, że jego tam zaczepiał. Podaj łapę, podaj łapę, że go ciapał, żeby Radek go cały czas głaskał.
Zaczepiał mnie, żebym go głaskał. Ale to każdy pies tak robi chyba.
Zaczepiał go, żeby go... No i zaraz idziemy, a tu widzę, idą państwo z taką grubą smyczą i od razu wiedziałam, że na pewno mają takiego Boryska.
Hmm.
I mieli Boryska. Wsiedli z nim do auta. Widać, że piesek zakochany. Państwo trochę nieodpowiedzialni, bo usiadł w nogach. No ale dobra, niech siedzi w nogach. A zaraz patrzę w samochodzie, okno zamknięte, oni wyciągają fajka każdy. I ten biedny pies, kurwa, w tym dymie.
Kuna. Ale jeszcze coś mi wyskoczyło na Facebooku. Dwa lata temu dzisiaj chodziliśmy po wulkanie, który właśnie wybuchł.
Chodziliśmy po wulkanie w La Palmie.
I już tam więcej chodzić nie będziemy.
I tutaj wam podlinkuję ten film z tamtej wycieczki na wulkan.
Tu, tu, nie tutaj? Nie, tu, pod, tu, o, tu, tu, o będzie.
Albo tu.
Nie. Gdzie ty, klubiańskie paluchy? Tu! O, tu.
Także gdzieś tu
Zobaczcie, jak moja żona pięknie wygląda. W takich fajnych, prostych piórach.
znowu sobie obcięłam.
Obcięła sobie krótko.
Ale obcięłam już sobie włosy, moi drodzy, w ten sposób, żebym mogła się starać yy, wydobywać, nie kręcić, ale wydobywać skręt.
Kręcić.
Także zobaczymy, jak mi to pójdzie.
Musimy cię w morzu maczać.
No, najlepiej mi morskie.
Tak za nogi z tego, z pomostu.
O.
Tylko głowa się zamoczyła.
Aha, a jeśli chodzi o lekarza, to byłam u lekarza i I nie czekałam. Znaczy czekałam dziesięć minut, bo pani doktor była na telefonie.
Aż dziwne, nie? Bo zawsze się tam dwie godziny.
Mhm, zawsze się dwie godziny czekało. Ale pani doktor była na telefonie, także po dziesięciu, po piętnastu minutach mnie zawołała. Ale ja już później wychodziłam, to już chyba cztery osoby tam były.
No, no, przychodziły to.
Także one już sobie poczekają. I robiłam pierwszy raz cytologię płynną.
Nie wiem, co to jest.
To jest ponoć dużo bardziej dokładna i właśnie też doktor powiedziała, że ona niedługo będzie wszędzie wymagana, że tylko taka będzie do zrobienia, bo ona jest e, bardziej dokładna. Wszystkie, wszystkie zmiany niby wykrywa i wszystkie takie pierdoły. I czekam na wyniki. I dobra. I tyle.
Idź już, bo już dwadzieścia minut minęło.
Nie, nie minęło dwadzieścia minut, a robię się głodna. A zobaczcie, jaka pogoda. Liście lecą, żółte, wszędzie są. Moja babcia dzisiaj tak fajnie zauważyła, Boże, te liście zżółkły, ale auto brudne. Te liście zżółkły przez dwie noce. I faktycznie.
Ale auto brudne, to ja ci powiem czemu. Oglądałem wczoraj wiadomości i z, z, wul, z wulkanu z La Palmy dotarł popiół.
Wszędzie, a wiesz, jakie pomniki na cmentarzu brudne? Ty naprawdę mówisz, czy sobie żartujesz?
Tak, poważnie.
O, dziwnie wyglądasz.
To zgrubłem, bo byłem na all inclusive u mamusi. Mamusia zawsze ten tak karmi, że...
A Radzie taki mądry wpierdziela, siedzi i żre, aż później nie może oddychać.
Ale co ja mam... Wiesz co, mama się pyta, zjesz gołąbka? Zjem, ale jednego. I na talerzu trzy lądują.
A skąd ty tak robisz? I ty tak samo mi robisz właśnie. I dlatego ci mówię, nie nakładaj mi, bo jak jest, nie, nie nakładaj jak jest, bo zjesz i jadasz, nie?
No to Mary... To Marysie opierdziel.
Ja dopiero ostatnio zaczęłam zostawiać po tym, co ty mi nakładasz.
Ale co ja mogę powiedzieć, jak to takie dobre?
Nic.
Mama takie dobre rzeczy robi, że... To jak chałkę wczoraj, upiekła chałkę.
Ja nie będę robiła takich rzeczy, Radosław. No i tak, bo my wyglądamy jak chałki.
Ale dlaczego nie?
Zobacz, twoja chałka i moja chałka. Mamy dwie chałki wystarczające.
Bum, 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 bum.
No, chałkę.
Ale ty wiesz, jakie to jest dobre?
Wiem, jakie to jest dobre i nie będziesz jadł. Koniec.
Mamo, ratuj.
Nie ma chałek. Dobra, naprawdę to jest pył z tego?
Tak, z wulkanu z tego.
Mama, a moja mama właśnie też się zastanawiałam, skąd ten pył. A mama mówi chyba z drzew, ale gdzie z drzew? Teraz już nic nie pyli.
Z, mówię ci, z wulkanu mura doszła do Polski.
Ja myślałam, że z Kronopolu.
No, też może. No, to u nas Kronopolu nie ma.
No.
Także, no, nie wesoło. I wczoraj, wczoraj czy przedwczoraj dopiero przestali zupełnie latać na La Palmę. Czyli wyspa jest kompletnie odcięta od świata w tej chwili. Czujesz? Może już tam nigdy nie wrócimy.
A wiesz, co im dają?
Co im dają?
trzydzieści tysięcy euro za dom.
Żartujesz sobie. I co ci ludzie mają zrobić?
Płakać.
No, no na, na pewno nie, nie skakać.
No, płakać. No mówię, trzydzieści tysięcy euro.
Ja pierdzielę.
No, no ale co, no. Tak to jest, jak się na wulkanie mieszka, nie?
A ile, a ile piesków jest uwięzionych i...
A weź, nawet mi nie mów, wczoraj oglądałem wiadomości, jak on z dronów dokarmiają te, te, te pieski i chcą je wydobyć, a psy uciekają od dronów.
To nie mów! Szok.
Bo nie da się tam doje... A, a straszne. No ale co, no. Tak to jest. Dzisiaj jest, jutro może nie być. To jak w Yellow, Yellow, Yellowstone. Jak tam wulkan pierdutnie, to jest po ludzkości. I to człowiek myśli, że to wiesz, daleko, daleko, daleko.
Mhm.
A tam jest super wulkan. I jest aktywny cały czas. Jak tam walnie, koniec.
To by nie walno. Dobra, muszę się rozłączyć, bo mi niedobrze jest.
Przecież oglądałem właśnie, oglądałem, a i tam niedobrze. Oglądałem program jak ten.
czterdzieści dziewięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt osiem new COVID cases.
Jak. Ładnie.
Prime Minister dalej nie chce nic w Polsce, w Anglii zrobić. Żadnych obostrzeń ani nic.
On jest głupi i tyle. Jak oglądałem, jak kiedyś gdzieś na jakiejś wyspie walnął piorun, e, piorun. Walnął wulkan, to było go słychać ileś tam tysięcy kilometrów dalej.
Mm.
Czujesz, jaka to jest siła? Mówię, to już jest koniec świata, co się dzieje.
Ja też tak myślę, że koniec świata.
PiS u władzy, wulkany, koniec świata.
Koniec świata, bye!
Too strong. Cause I want ya, and it's hard to resist, cause I need ya. And it's hard, baby, yeah, cause I believe ya. Hold me tight, mm, holding on tonight.
Patrzcie, jak pięknie, jak się zmieniło od czasu, jak przyjechaliśmy. Tydzień czasu, jakie zmiany, co Radzio?
Mhm. Huragany, wichury.
No, huragany, wichury, wiecie ile drzew połamanych? Po prostu szok.
Drzew, ja ten, ja słup telefoniczny z drogi ściągałem, bo przewróciło i nie chciałem, żeby się komuś krzywda stała.
To...
I wita nas,
Ale pięknie. Co?
to nasz pierwszy ten, jak wschód słońca razem, romantycznie.
Pierwszy wschód słońca!
Razem, tak.
Pierwszy!
No nie wiem, nie pamiętam żadnego.
Racio. Hola.
Hola, chica, ¿cómo estás? Bien?
Bien. Ale mi się chce spać, nawet nie wiecie. Przespałam całą drogę na lotnisko i na lotnisku też zasypiam. Po prostu jakaś masakra. W samolocie od razu będę spała, zanim wystartujemy, zasnę. Naprawdę, jestem normalnie... Oczy mi się zamykają, jak widać.
And gentlemen, please continue to observe the fasten seatbelt sign until the captain has switched it off.
Moje nie rzucił.
No dzień dobry, moja perełko, grubasko, moja kochana, cześć! O Jezus, ależ mnie drapnęła, no chodź, hopaj, hopaj. Cześć, perełko, cześć, moja kochana.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-mm.